Dobra, spowiedź. Msza święta w niedzielę i czytanie Ewangelii dziesięć minut dziennie. No, proste. Spokojnie. Dobra, to dzisiaj do spowiedzi i będzie ok. Co to za telefon? Halo? No cześć, cześć, co tam? No nie, spoko, dzisiaj nic w sumie nie robię chyba. Nie, no mogę, no mogę iść z tobą, dobra. Dobra. To o której? O czternastej? Okej, dobra, na razie, cześć, cześć. No dobra, okej. No, tak przy okazji się pójdzie. Dobra, dzisiaj do spowiedzi już trzeba iść. Msza święta i chociaż pięć minut poczytam to Pismo Święte, bo wypada trochę chociaż. No dobra, to się zbieramy w takim razie. Ojejku, ktoś znowu dzwoni. O. Halo? No cześć, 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 co tam? No nie wiem. No o której godzinie? No to cały dzień nam zejdzie, nie? No to, to... No dobra, okej. No dobra, no dobra, okej, dobra, dobra, spoko. No do zobaczenia, na razie. No dobra. Dobra, idziemy do kościoła na mszę. I przy okazji do spowiedzi. No, trzeba już dzisiaj iść, bo przecież nie byłem ostatnie dwa dni, więc... No nie, no. No jest przecież niedziela. Halo? No, tak. No. Wyjeżdżacie, tak? Na dwa dni? No to fajnie. No nie wiem, kurczę, czy mogę dzisiaj właśnie. No, no. No dobra, ale, ale wrócimy w poniedziałek, tak? No dobra, okej. Dobra, spoko, spoko. No ale to muszę się szybko ogarnąć. Dobra, okej. Dobra, to podjedźcie po mnie, no, na razie. Dobra, okej. Jeden raz się nie pójdzie w niedzielę do kościoła, to się nic nie stanie. Dobra.
Dobra, dzisiaj piątek, do spowiedzi. I okej. Dobra. Kto tu dzwoni? Halo? No, cześć. Wiesz co, dzisiaj nie mogę, dzisiaj nie mogę, no. Idę do spowiedzi, jest piątek, więc chciałem... No, dawno nie byłem, chciałem iść do spowiedzi. No. No spoko, no możemy się zgadać jutro na przykład, albo w jakiś inny dzień. Jutro sobota, to możemy jutro. No, spoko. Na razie, cześć. Dobra. Dobra. Dzisiaj do kościoła. Mszę świętą. Poczytamy trochę Pismo Święte. Okej, spoko. Halo? No cześć, cześć, co tam? Nie no, dzisiaj nie dam rady. Wczoraj się widzieliśmy przecież w sobotę, więc nie mogę, nie mogę. No idę, chciałem nam przejść dzisiaj. Troszeczkę odpocząć. Nie, nie. Serio, dzisiaj nie mogę. No spoko. No to się zgadamy jeszcze jakoś. No na razie. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus, widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo.
Wtedy przywołał do siebie dwunastu swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. A oto imiona dwunastu apostołów. Pierwszy Szymon, zwany Piotrem, i brat jego Andrzej, potem Jakub, syn Zebedeusza, i brat jego Jan, Filip i Bartłomiej, Tomasz i celnik Mateusz, Jakub, syn Alfeusza i Tadeusz, Szymon Gorliwy i Judasz Iskariota, ten, który go zdradził. Tych to dwunastu wysłał Jezus i dał im takie wskazania. Nie idźcie do pogan i nie wstępujcie do żadnego miasta samarytańskiego. Idźcie raczej do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie. Oto słowo Pańskie. Jezus widzi, że ludzie są jak owce bez pasterza, że potrzebują kogoś, kto będzie ich prowadził. Jezus też widzi cierpienie otaczającego go tłumu i rodzi się w nim współczucie. Dlatego też posyła właśnie dwunastu apostołów. Dalej widzimy metaforę żniw, czyli taki obraz zbawienia. W Palestynie na żniwa jest mało czasu. Dojrzałe zboże trzeba szybko ściąć, zanim wypadnie z kłosów i zanim zostanie spalone przez słońce. Dlatego potrzeba wielu robotników, aby praca została zakończona we właściwym czasie. Przez nauczanie i cuda Jezusa Królestwo Boże szerzyło się i nadszedł czas Bożych żniw, ponieważ pola ludzkich serc obficie obrodziły. Dlatego też potrzeba więcej żniwiarzy, uczniów Jezusa, którzy będą kontynuowali misję Jezusa Chrystusa. I dalej mamy wybór dwunastu apostołów. Ma to znaczenie symboliczne, dlatego że przynosi nam na myśl dwanaście pokoleń Izraela i ma oznaczać początek tworzenia nowego ludu Bożego. Izrael składał się z dwunastu rodów, z dwunastu pokoleń, które wywodziły się od dwunastu synów Jakuba. Liczba dwanaście oznacza więc cały lud Boży, cały naród. Niestety wiele z plemion zaginęło, weszło w ludy pogańskie. Ci, którzy ocaleli, wierzyli, że Bóg wskrzesi i zbierze plemiona w nowy lud Boży. Jezus spełnia te oczekiwania przez ustanowienie dwunastu apostołów fundamentem nowego Izraela, czyli Kościoła. Apostołowie mają kontynuować misję Jezusa. Polecenie wydaje się dosyć jasne. Idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela.
czyli te, które zagubiły się, które odeszły z kościoła, do owiec znękanych i porzuconych, owiec nie mających pasterza. Kapłani, czyli pasterze, mają prowadzić zagubionych do kościoła, właśnie zagubione owce, czyli zagubionych ludzi do kościoła, do pojednania z Bogiem, do nawrócenia. Ale również my możemy uczestniczyć w misji Jezusa. Co jest do tego potrzebne? Przede wszystkim powinniśmy wziąć pod uwagę ten cytat. Bliskie jest Królestwo Boże, nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Jeżeli od tego zaczniemy, to sami możemy stać się uczestnikami misji Chrystusa. Sami możemy stać się świadkami Chrystusa. W jaki sposób? No właśnie w taki sposób, że gdy cały czas będziemy nawracać się, gdy cały czas będziemy pracować nad swoim sumieniem i prawdziwie uwierzymy w Ewangelię, czyli w dobrą nowinę, to będziemy przybliżać Królestwo Niebieskie, Królestwo Boże. Tam, gdzie często jest właśnie zagubienie, gdzie jest totalne osamotnienie, gdzie jest brak nadziei i wiary.
Bliskie jest Królestwo Boże. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. Bóg jest blisko nas. Królestwo Boże jest blisko nas. Dzięki Eucharystii, dzięki sakramentom, dzięki modlitwie jesteśmy w stanie przybliżać się do Królestwa Bożego. I to Królestwo już jest bardzo blisko. Jeżeli tylko korzystamy z tego, co Bóg nam daje. Nawracajcie się i wierzcie w Ewangelię. To znaczy ciągle pracujcie nad swoim życiem, ciągle się zmieniajcie. Ciągle yy, pracujcie nad swoim sumieniem. A w tej pracy nad sobą proście Boga o pokorę, o cierpliwość, o siłę i wierzcie w Ewangelię. To znaczy żyjcie tą Ewangelią, żyjcie dobrą nowiną i starajcie się wprowadzać ją w życie. Bo dobra nowina to piękna nowina o tym, że Jezus oddał za nas życie, abyśmy my mogli znaleźć się w Królestwie Niebieskim. Dobra nowina, czyli piękna nowina, piękna jak to pole, które za mną. Bo Bóg stworzył ten świat przepięknym.
Święty Bonifacy Męczennik przyszedł na świat w Tarsie. Podczas prześladowań chrześcijan za czasów cesarza Dioklecjana został pojmany, torturowany i więziony, a ostatecznie ścięty mieczem. W siedemnastym wieku Stanisław Herakliusz Lubomirski, pragnący zbudować kościół mauzoleum dla swojej rodziny, otrzymał relikwie Bonifacego od błogosławionego papieża Innocentego jedenastego. Zapoczątkowało to kult tego świętego Bonifacego w Polsce.
Jego relikwie spoczęły w kryształowej trumnie we wnętrzu ołtarza. Corocznie czternastego maja z Warszawy ruszała pielgrzymka, której celem był kościół pod wezwaniem świętego Antoniego oraz świętego Bonifacego. Odbywał się tam odpust i majówka. Do naszych czasów kult świętego Bonifacego niemal całkowicie zanikł. Został on patronem kawalerów oraz nawróconych. Święty Bonifacy przedstawiany jest jako młodzieniec w czerwonym męczeńskim płaszczu, dzierżący krzyż. Czasem trzyma również zwój z napisem: Władco, Panie Wszechmogący, wybaw lud swój od bałwochwalczego gniewu, wszelkiego cierpienia i smutku.
Dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału, do zostawienia łapki w górę pod tym filmikiem, a także zapraszam Was do innych moich filmików na kanale. Dobrego tygodnia.